Mężczyzna w galerii sztuki był przekonany, że nie jestem w stanie zrozumieć obrazu, który stał tuż przed nami. Problem w tym, że to ja go namalowałam. Stałam przed swoim największym dziełem na wernisażu, z szampanem w dłoni, gdy podszedł do mnie mężczyzna w drogim garniturze i zaczął tłumaczyć mi mój własny obraz. Nie miał pojęcia, że jestem artystką, ponieważ na tabliczce widniało nazwisko Julia Nowak, a on najwyraźniej założył, że to mężczyzna, bo ciągle mówił o jego genialnej technice. Ten facet, Roman, zmierzył mnie wzrokiem od góry do dołu i powiedział: wydajesz się za młoda, żeby bywać na takich wernisażach. Zgaduję, szukasz bogatego chłopaka, spryciaro, jest tu wielu zamożnych mężczyzn. Wskazał na mój obraz, jakby należał do niego. Zobacz, to co robi tutaj Julia wymaga lat nauki, żeby to docenić. Pewnie myślisz sobie, że kolory są ładne. Przeciętna kobieta widzi tylko dekoracje. Wzięłam łyk szampana i powiedziałam: ciekawa perspektywa, co jak sądzę wziął za zachętę. Roman zbliżył się do obrazu, fizycznie stając przede mną, i kontynuował swój wykład. Dziewczyna taka jak ty pewnie myśli, że to jest po prostu ładne do patrzenia, ale za tym kryje się prawdziwa inteligencja. Artysta jest oczywiście mężczyzną, ponieważ kobiety po prostu nie mają tego rodzaju technicznego mistrzostwa. Malarki malują kwiaty i uczucia. To ma prawdziwą intelektualną głębię. To naprawdę biologiczne. Mężczyźni są po prostu bardziej zdolni do tego poziomu abstrakcji. Kiedy wspomniałam, że znam twórczość artysty, Roman roześmiał się i poklepał mnie po ramieniu. Obserwowanie go na Instagramie, żeby oglądać ładne obrazki, nie liczy się jako znajomość sztuki, kochanie. Pewnie myślisz, że jesteś kulturalna, bo byłaś na tej wystawie świetlnej Van Gogha. Prawdziwa wiedza pochodzi z dekad studiów, a nie z tego, czego nauczyłaś się na TikToku. Roman postanowił mnie przetestować. Szybko zadawał pytania. Co to Basquiat? Co to jest chiaroscuro? Wymień trzech malarzy renesansu oprócz Da Vinci. Kiedy zaczęłam odpowiadać,
Zobacz tutaj finał.